Cześć, witamy po raz kolejny z Wrocławia. A czemu z Wrocławia? Zaraz wszystko powiem. Ponieważ wczoraj od piątku zaczął się wrocławski jarmark, więc postanowiliśmy w ten drugi dzień już tego jarmarku oczywiście zobaczyć, co tutaj się w tym Wrocławiu i zarazem na tym jarmarku dzieje. A tak mówiąc, to na ten jarmark jeździmy praktycznie co roku. No to więc nie można było ominąć też w tym roku takiego jakiegoś wolnego dnia, jaki nam akurat się trafił, by pojawić się w tym właśnie Wrocławiu na jarmarku. No to co? Zapraszamy. Idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Właśnie wchodzimy na jarmark wrocławski. Zaraz oczywiście troszeczkę postaramy się pokazać, jak wrocławianie co roku bawią się właśnie na tym jarmarku.
Jaki wspaniały zapach! Aż zgłodniałem. Na co by się dzisiaj skusić? Mniam, mniam. Wszystko wygląda tak pysznie i apetycznie. Chcesz spróbować naszych świątecznych przysmaków? Ja już spróbowałem. A po jedzonku najlepszy jest sen.
No spójrzcie, choinka jest. Owszem, choinka jest, ale jeszcze światełka, różne tutaj takie ozdoby nie działają. Wszystko będzie dopiero 6 grudnia. No a tak się prezentuje. No jest duża faktycznie. Jak będzie na pewno przystrojona jeszcze, to będzie jeszcze ładniejsza, jak wygląda teraz. Kto wie, może zobaczymy, może tu też się pojawimy.
Nie, nie bez.
A to jest jak wino bardziej, czy bardziej jak likier?
Bardziej jak wino.
A, tak.
To są tego samego typu sklepy.
Where I go, spreading that Christmas cheer. I trimmed the tree and I put up the lights, decked all the halls, singing Silent Night. I wrote my list and I checked it twice, but it doesn't really matter who's naughty or nice. It's Christmas, everyone's together. Nothing could be better. Come over and celebrate with me. It's Christmas, sharing all the good times. Thankful for this joyful night. It's Christmas, won't you celebrate with me? Pass the eggnog and the pumpkin pie, 'cause the turkey's already gone. I know you see me under the mistletoe, but I'm not gonna wait for long. No more presents underneath the tree, all the little ones drifting off to sleep. The new year's just around the bend, but we never ever want this night to end. It's Christmas, everyone's together. Nothing could be better. Come over and celebrate with me. Hey, hey, it's Christmas, Christmas. Sharing all the good times. Thankful for this joyful night. It's Christmas, won't you celebrate with me? Open the door to hear the carolers in harmony, singing holy nights, angels on high, love and peace. It's Christmas, it's Christmas. Everyone's together, all together. Nothing could be better. Come over and celebrate with me. Hey, it's Christmas, sharing all the good times. Thankful for this joyful, joyful night. It's Christmas, won't you celebrate with me? Let's all celebrate because it's Christmas.
No co można powiedzieć, no ludzi jak co roku jest bardzo, bardzo dużo, ale jednak jakieś moje odczucie jest takie, że jednak jeszcze do świąt chyba zostało z miesiąc czasu, więc ja jakoś nie odczuwam jeszcze tej takiej świątecznej, tej jarmarkowej, takiej prawdziwej atmosfery. Nie wiem. Może to tylko ja, nie wiem, ale jakoś jest tak dziwnie dla mnie. Nie czuć tego po prostu jakby bakcyla świątecznego, bynajmniej dla mnie.
Ale było doszliśmy całkiem, to jest
It's It's been bitter cold with a chance of snow, but I've been grinning ear to ear. Crowds are bustling everywhere I go, spreading that Christmas cheer. I trimmed the tree and I put up the lights, decked all the halls singing Silent Night. I wrote my list and I checked it twice, but it doesn't really matter who's naughty or nice. It's Christmas, everyone's together. Nothing could be better. Come over and celebrate with me. It's Christmas, sharing all the good times.
Słuchajcie, jarmark jest naprawdę piękny. No w końcu Wrocław to jeden z najładniejszych jarmarków. Ale powiem wam, ludzi, tak jak wam wspominałem, jest masakrycznie dużo. No ciężko się przebić. Obijamy się jedno o drugiego, po prostu nie wiadomo, gdzie nogę postawić. No tłok, tłok, jeszcze raz tłok. No ale co tu się dziwić, no w końcu jest jarmark.